Szlachetne zdrowie. Nikt się nie dowie, jako smakujesz, aż się zepsujesz. Tam człowiek prawie widzi na jawie i sam to powie, że nic na zdrowie ani lepszego, ani droższego.
Do sałatki zielonej wielowarzywnej potrzebujemy kilka listków różnych sałat, pęczek rzodkiewek, czerwoną cebulę, paprykę żółtą i czerwoną, kilka pomidorów, dwa zielone ogórki, pęczek szczypiorku i koperku, pół łyżeczki suszonej żurawiny. Sos przygotujemy z pięciu łyżeczek octu winnego, pięciu łyżeczek oliwy z oliwek i różnych przypraw do smaku. Sos wlewamy do miski i bardzo dokładnie mieszamy. Całość posypujemy koperkiem. Oto samo zdrowie! Życzymy smacznego! Do sałatki owocowej potrzebujemy dwie pomarańcze, cztery banany, pięć jabłek, dwa owoce kiwi, sześć połówek brzoskwiń, sześć krążków ananasa, orzechy włoskie i rodzynki. Owoce należy obrać, pokroić w grubą kostkę i wszystko razem wymieszać. Oto efekt kilkuminutowych przygotowań.
O, zapraszamy. Bardzo proszę,
Dobre. Ale pycho!
Żółte
Ja może to drugiego
Nie w ustach!
Nie no, naprawdę jak wy to zrobiłyście?
A gdybym miał cię zjeść, to co byś powiedziała? A ugryźć gdybym chciał, czy coś byś przeciw miała?
Chciałabym, chciała, chciałabym, chciała.
A gdybym miał cię zjeść, to co byś powiedziała? A ugryźć gdybym chciał, czy coś byś przeciw miała?
Chciałabym, chciała, chciałabym, chciała.